Witamy Państwa bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzisiaj porozmawiamy o modlitwie. Jak czytamy w Dziejach Apostolskich dwa czterdzieści dwa, pierwsi uczniowie trwali między innymi w modlitwie. Ale co to tak naprawdę znaczy? Czy zastanawiali się Państwo kiedykolwiek, co tak faktycznie robili pierwsi uczniowie, jak się modlili? Czy podobnie jak my dzisiaj odmawiali Ojcze Nasz czy Zdrowaś Mario? Modlili się pod Twoją obronę? Albo odmawiali różaniec czy koronkę? Za te, na te pytania za chwilę y, uzyskamy odpowiedź i porozmawiamy. Ale teraz chciałabym Cię zapytać, Jurku, jakie są Twoje osobiste czy rodzinne doświadczenia y, modlitwy? Jakie formy, jakie sposoby modlitwy wyniosłeś z domu?
No, ci, którzy państ, z Państwa mnie znają, wiedzą, że moja rodzina była bardzo taka gorliwa, katolicka i całe nasze życie rodzinne było przesiąknięte modlitwą. Zasadniczo była to modlitwa trzy razy w ciągu dnia, modlitwa poranna w własnym zakresie. W południe był zwyczaj modlitwy Anioł Pański. No i wieczorem wspólna modlitwa całą rodziną, cała rodzina gromadziła się w kuchni i taki typowy pacierz katolicki, podstawowe modlitwy. To trwało gdzieś, pamiętam, jako dziecko, strasznie mi się nudziło, z piętnaście minut chyba przynajmniej. Nie mówiąc o jakichś innych okolicznościowych modlitwach. No poza tym udział w nabożeństwach parafii. Rodzice starali się, że mimo zajęcia i prac różnych, żeby przynajmniej jeden członek rodziny codziennie był w kościele na nabożeństwie. A ja to z, od czwartego roku życia codziennie właściwie chodziłem na mszę, najpierw z babcią, później z mamą, później sam. Także no, wiem, że tato, który się dzielił, że on rano, zanim wstaje, jeszcze zaraz po przebudzeniu zwraca się do Boga i, i modli się.
Mhm.
Także no, to takie dosyć intensywne doświadczenie modlitwy, oczywiście w formie i, i, i sposobie typowo takiej katolickiej.
Bardzo intensywne.
No a ty, jakie twoje jest doświadczenie ciekawe, chętnie sam usłyszę.
Mhm. Trochę podobne, ale na pewno mniej intensywnie, bo modlitwy uczyła mnie babcia. To wiadomo, to było Ojcze Nasz, Zdrowaś Mario i właściwie to wszystko. Natomiast ja z dzieciństwa pamiętam, że moja babcia w ogóle była niesamowitą osobą, bo ona rano jak wstawała, to zaczynała śpiewać od razu. I śpiewała właśnie Kiedy ranne wstają zorze, a potem inne pieśni. Ona się ubierała.
No to taka biblijna pieśń, pozytywna, kiedy ranne wstają zorze.
Tak, tak, tak. Ubierała się, czesała, ścieliła łóżko, a potem szła dalej do, do swoich zajęć i śpiewała. Także to było takie niesamowite. A inną rzecz, którą pamiętam z dzieciństwa, to właśnie, że dziadkowie nam wieczorem czytali Biblię. To było takie, do dziś to pamiętam, tak?
Mhm.
Wielką Biblię, czytali wspólnie nam Biblię.
No, bo ty częściowo masz korzenie protestanckie.
Na... Ale to z in, inni dziadkowie <laughs> od strony ojca, protestanci.
A, okej.
I właściwie moja babcia wcześniej zmarła, także potem właściwie nikt się mną jakby nie zajmował pod tym, pod tym względem. Radziłam sobie sama. W jakiś sposób szukałam Boga, czy usiłowałam zaspokoić jakby głód serca, który gdzieś był. Więc modliłam się, chodziłam na różne nabożeństwa właśnie, a to, <clears throat> a to majowe, a to różańcowe. Starałam się tak coś, coś, coś zrobić jakby w kierunku Boga, żeby się przybliżyć do Boga. Ale po jakimś czasie stwierdziłam, że to nic nie, da, nie daje, że to nie przybliża mnie do Boga i nie zapełnia pustki w sercu. W związku z tym szukałam dalej. I to trwało wiele lat, aż do momentu, kiedy zawołałam do, do Jezusa, zawołałam, ratuj mnie, tak? Przyjdź i zmień moje życie. I, i to właściwie zmieniło mnie wtedy i to sprawiło, że moja modlitwa uległa zmianie, tak? Przestałam się modlić wyuczonymi jakimiś modlitwami, jednymi czy drugimi, i zaczęłam się modlić własnymi słowami. <clears throat> I jakby po raz pierwszy mogłam wyrazić czy wypowiedzieć to, co miałam w sercu, jakby wylać całe swoje serce przed Bogiem. I to spra- zaczęło sprawiać, że zaczęłam się zmieniać, tak? Ja z modlitwy wychodziłam zmieniona. Tak mogę powiedzieć. Także
To taka duża zmiana jakościowa.
tak, niesamowita zmiana, tak. Porzuciłam jakby ten stary sposób modlitwy na, na rzecz zupełnie, zupełnie innego. I niewątpliwie się dużo, dużo, dużo lepiej w nim czułam. Po prostu, bo, bo ja w tym byłam, tak? Tamte sposoby ciągle jakby mnie mm, ograniczały albo zamykały, tak? Nie byłam w stanie więcej nic powiedzieć Bogu. Dobrze, no to tyle o nas. <clears throat> Można by dużo opowiadać, ale na tym skończmy. Wróćmy do, do Biblii i do tego pytania, które wcześniej zadałam. Właściwie jak modlili się pierwsi uczniowie Jezusa, a oni przecież byli Żydami. Więc jak to wyglądało?
No, zapewne nie odmawiali modlitwy Ojcze Nasz, ani tym bardziej Zdrowaś Mario, ani żadnej koronki czy tym podobnej, bo po prostu jej nie znali. To wymysł zupełnie bardziej nam współczesnych wieków w historii i ludzkiej tradycji. Te modlitwy, które wymieniłem, poza modlitwą pańską, nie ma ich w Biblii, nie, nie są pochodzenia biblijnego.
Znaczy fragment tego pozdrowienia anielskiego, czy Zdrowaś Mario jest ten kawałeczek, tak?
Tak, no to jest pierwsza część, sama pierwsza część Zdrowaś Maria, to jest po prostu pozdrowienie anielskie zacytowane tam wtedy, kiedy anioł Gabriel przyszedł do Marii i żeby jej oznajmić, że zostanie matką Mesjasza.
Mhm. Mhm.
W jaki sposób modlili się pierwsi chrześcijanie? No wiemy, że gromadzili się w domach i spotykali się również w świątyni.
Mhm.
Wtedy, przynajmniej do momentu, kiedy można było, zanim wybuchły prześladowania. Później pozostały domy, tudzież inne miejsca, po prostu tam, gdzie to było możliwe. Jeżeli chodzi o częstotliwość, no to mieli ten zwyczaj, który mieli Żydzi. Ze Starego Testamentu dowiadujemy się na przykład, że Daniel regularnie modlił się trzy razy dziennie.
Mhm.
I Żydzi rzeczywiście byli wierni tej formie modlitwie porannej, południowej i wieczornej, która czasami przechodziła w modlitwę nawet w ciągu nocy.
Wieczorny.
W jaki sposób się modlono? No podstawą były psalmy oczywiście.
Mhm.
Od czasów Dawida psalmy, które pisał Jezus i on utworzył, przepraszam, Dawid,
Dawid. Mhm.
utworzył taki zespół modlitewny. Te psalmy stosowano, czy on sam przewodniczył tej modlitwie. Od jego czasów one powszechnie były stosowane, były podstawą modlitwy.
Mhm.
Również modlitwy, <clears throat> które wypływały z ich serca i które były dostosowane do okoliczności i do sytuacji, która zaistniała.
Mhm.
I na przykład w Dziejach Apostolskich w czwartym rozdziale mamy zapisaną taką modlitwę.
Tak.
Ta modlitwa jest niezwykła. Po zakończeniu tej modlitwy po prostu ziemia się zatrzęsła. Więc może przeczytamy dla wyobrażenia, dla przykładu, jak modlili się pierwsi uczniowie na czele z apostołami.
Mhm.
No bo co jak co, ale mszy to nie odprawiali. Nie wiem, czy państwo sobie są w stanie wyobrazić, ale żaden z apostołów nigdy nie odprawił żadnej mszy.
Mhm. Mhm.
Ponieważ nie był kapłanem. W ogóle taki pomysł był obcy pierwszym chrześcijanom, pierwszym uczniom Jezusa.
Mhm.
Przejdźmy do tej modlitwy. Czwarty rozdział od dwudziestego trzeciego wiersza. Uczniowie, część uczniów była wcześniej aresztowana, po odzyskaniu wolności przyszli do swoich i powiadomili ich o wszystkim, co im powiedzieli arcykapłani oraz starsi. Ci natomiast, gdy usłyszeli, jednomyślnie wznieśli głos do Boga.
Mhm.
Władco, zawołali, Ty, który stworzyłeś niebo i ziemię, morze i wszystko, co je wypełnia, który ustami naszego ojca Dawida, Twojego sługi, powiedziałeś przez Ducha Świętego. Dlaczego zbuntowały się narody, a ludy radzą daremnie? Powstali ziemscy królowie i wspólnie spiskują przeciwko Panu, Jego pomazańcowi. Jest to mm, początek psalmu drugiego. Rzeczywiście zeszli się w tym mieście przeciwko Twojemu świętemu słudze Jezusowi, którego namaściłeś. Zeszli się Herod i Poncjusz Piłat wraz z poganami i plemionami Izraela. Uczynili to jednak, aby wypełnić wszystko, co i tak w swojej mocy i ze swojej woli już wcześniej ustaliłeś, że ma się wydarzyć. Teraz, o Panie, zwróć uwagę na ich groźby. Pozwól Twoim sługom głosić Twoje słowo z przekonaniem i odwagą. Gdy Ty ze swojej strony wyciągasz rękę, aby leczyć oraz dokonywać znaków i cudów przez imię świętego sługi Twego Jezusa.
Mhm.
Gdy skończyli modlitwę, zatrzęsło się miejsce, na którym się zebrali. Wszyscy też zostali napełnieni Duchem Świętym i głosili Słowo Boże z przekonaniem i odwagą. Cała rzesza tych, którzy uwierzyli, miała jakby jedno serce i jedną duszę. To przykład modlitwy pierwszych chrześcijan, uczniów Jezusa wraz z apostołami.
Mhm. Podobnie Piotr, przepraszam, Paweł z Sylasem, gdy byli w więzieniu, uwięzieni, tak?
Tak, również w nocy, tak, tak, tak dokładnie.
To też modlili się, właśnie śpiewali psalmy tam wtedy, prawda? Jest dokładnie kolejny opis modlitwy w Biblii, tak?
Psalmy z natury są pieśniami, dlatego były głównie śpiewane.
Mhm.
No to następnym razem może będziemy kontynuować temat modlitwy i tak jak zapowiadałaś, powiemy, jak dzisiaj współcześni chrześcijanie biblijni, którzy opierają się na Biblii, jaki mają zwyczaj formy modlitwy wspólnej, indywidualnej.
Coś jeszcze?
Spróbujemy to Państwu przybliżyć.
Tak. Dziękuję Ci, Jurku, i dziękujemy Państwu za uwagę. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.